Początek reklam w Polsce był dosyć dziwny, rzeczywiście siermiężny, aczkolwiek bardzo szybko rozwinął się na tyle, że znani reżyserzy chcieli brać udział i robili, typu Machulski, Laco Adamik, robili reklamy, w których brałam udział. W związku z tym były to takie małe, małe filmiki, małe dzieła sztuki. Dla nas to wszystko było nowe, dla wszystkich, dla realizatorów, dla mnie tym bardziej. Ale było ciekawe, było to wyzwanie, ale było bardzo ciekawe. Było dużo pracy, mało modelek i to było super. Potem jak się pojawiły już i namnożyły się agencje modelek, no to już się zaczęło trochę, zaczęła się konkurencja i wiadomo, że wtedy już jakby kompletnie inaczej przestawia się ten rynek. Teraz jakby doszliśmy do takiej normalności w tej branży, w tej dziedzinie. Jest to biznes. Umówmy się, że jest to biznes. Moda w ogóle jako taka. Chyba na trzecim miejscu po zbrojeniówce i farmacji. Popularność przyniosła mi telewizję rzeczywiście i reklamy. Ja akurat sobie z tego zdaję sprawę. Cieszę się bardzo z tego, że tak się stało, że nazwisko mam, jakie mam, czyli takie dosyć charakterystyczne. W związku z tym cały czas będę podkreślać, że dobrze mi idzie odcinanie kuponów od tego, co robiłam przez tyle lat, bo jestem związana z Fundacją Dr. Clown i to działa wtedy, kiedy się odzywam do firm i po prostu udaje mi się załatwiać dla fundacji to, co mogę.